Na terenie mojego koła. Od nas za to, że tam pozwolenie od naszego koła, że możemy Ja ja
Tak, tak, ja nie widziałam wszystkiego psa. Ostatniego dnia sobie uprzytomniłam, że muszę Kaśkę wziąć. Zobaczymy, która taka wygląda.
No ciekawe, która taka najładniejsza jest tutaj jest. Mi się podoba czasem najmniejsza.
Stawiam na tę strefę otwartą właśnie, tę środkową.
Rozpoczniemy oczywiście na ringu głównym, który musi zostać utworzony. I ten ring główny będzie przygotowany około godziny piętnastej piętnaście, tuż przed godziną piętnastą trzydzieści. W związku z tym tak samo również rozpoczniemy finały.
Mnie się ta najbardziej podoba.
Ladies and gentlemen, and in message to the junior handlers uh, who's been qualified to the final competition is that uh, we are planning to start the final competition uh, of the junior handlers uh, just before half past three. So.
Tutaj zobaczymy, do życzenia wszystkiego dobrego i się dzwonimy, się, mam nadzieję, że spotkamy. Jak nie na wystawie, to na jakimś spacerze, a później na konkursach. No, no. Tak. Wszystkiego dobrego. Miło mi było cię spotkać. Tak, pan Leszka. Tak.